O tym, że krajobrazy pełne kaktusów i skorpiony, skorpiony, skorpiony w domu to jest po prostu standard. Nasze miasta wyglądają tutaj jak te wycięte prosto z filmu o Dzikim Zachodzie. No i absolutnie nie da się tutaj żyć w lecie. Ja miałam też takie wrażenie, że zostałam przeniesiona zupełnie w czasie, bo tutaj przynajmniej w maju ta pandemia jeszcze nie dotarła. Wszystko było pootwierane, można było korzystać z restauracji, można było sobie swobodnie chodzić na różne zakupy. Nikt tam nas nie ścigał, czy w maskach, czy bez maski. No był po prostu luz. Skąd ja mam wiedzieć, czy jestem uczulona na to, jak skorpion mnie tam dziabnie, czy nie? On mówi, jak cię ugryzie, to się przekonasz. <laughs> Także mam nadzieję, że nigdy nie będę musiała tego doświadczać. Biblijna Ewa zrywała jabłko, ja zrywam sobie cytrynki albo limonki, także jak ktoś jakieś koktajle sobie życzy albo lemoniadki, moje dzieci idą, zrywają sobie dwie cytrynki i robią lemoniadkę codziennie bez jakichś tam dodatków. No po prostu cudownie.